2 lata temu napisałem książkę swojego życia, manifest naukowy Pokój fundamentem człowieczeństwa. Na bazie tej książki zrodziła się koncepcja zbudowania systemu społecznego i mechanizmu kontroli społecznej, jakim jest prawo, z udziałem wartości pokoju wewnętrznego, z którego wyrasta bezpieczeństwo i rodzi się sprawiedliwość. Nie jako deklarowane byty, które oparte są na potrzebach materialnych, wspartych na rzeczowości, na przepływach rynkowych i na bogaceniu się, tylko oparte są rozwiązania normatywne na sprawiedliwości wyrastającej z immoralności grupy i wartości bytu człowieka uzbrojonego w potrzeby twórcze oparte na potrzebach autotelicznych.